No dobra. Był to kolor ciemno, jakby taki brązowy. Po rozsmarowaniu jest taki czerwony, lekko kwaskowy, ale bardzo słodki. Dałem nawet żonie, zaniosłem do spróbowania, bo może nie być okazji spróbowania czegoś takiego. Nie wiem, powiedzcie, co to jest. Zrobiłem krótkiego shorta, ale to tam za krótko nie można było dużo nagadać, więc dlatego tutaj rozwijam. No jest w komórkach, tak jak widzieliście. Co to jest? Zobaczę na innych ramkach, zresztą będzie dalej leciało. Z czego? Oby nie rabowały komuś jakichś ziołomiodów do przerobiania z cukrem, jakieś maliny czy cholera wie co. Nie spotkałem się z czymś takim. Dajcie znać. No dobra, lecimy dalej. Ustawione jest. Dobra. To co, lecimy z pudrowaniem. To co, końcówka czerwiu. Tutaj sobie noszą. To jakiś taki żółty z tym czerwonym pomieszany. Ten czerwony to widać, że taki na żółty dokładany, więc musiały nosić to niedawno. Bo ten żółty to już sobie dłuższy czas, nie wiem czy to, co to mogło być, bo już tak z tydzień, z półtora coś tam nosiły. Nawet zaczęły tam już komórki sklepić. O, w dobie tego drugiego cukru niech sobie noszą. Zaglądając do innych uli, pudrując, nie zauważyłem spadku ilości czerwiu. Matki czerwią ładnie, więc dlatego po prostu wstrzymuję się jeszcze z podkarmianiem. A tą grubą ramkę to od razu sobie już przełożę na zewnątrz. No też ładnie tutaj zalewają. Tutaj jest jakiś taki ciemnobrązowy ten miód. Dobra, sypniemy najpierw, a później no, słońce wychodzi. Zaraz, dzisiaj niby tylko 23 stopnie, ale pewnie będzie grzało. No ale nie 33, czy nawet 36 było w Gorzowie. Ale to chyba w całej Polsce ten upał był nie do wytrzymania. Dobra, to sobie przesuniemy.
Hop, hop, hop. Dobra. Z której strony dać? Dobra, niech będzie tak. No dobra, mamy. No co tutaj? Do samego dołu larwy w różnych stadiach. Narożniki nie, narożniki puste, ale tak tutaj larwy aż dotąd. Taka duża kula czerwiu, tu jeszcze nie powygryzany. No niestety co niektóre ramki są tak pogrubione, że tu węzy nie odbudowują. W tym roku nie, w następnym roku będę już je wycofywał i pilnował inaczej, żeby po prostu nie pogrubiały tego. Słabsza rodzina była, więc tą węzę niekoniecznie tam obrabiały. A, gadam, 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 a pudru nie daję. Dobrze, że blisko niemieckiej granicy mieszkam, bo cukru mi zostało jeszcze z 200 kilo z zeszłego roku, ale to jest mało, więc jeszcze żona trochę cukru w tym roku kupiła w Biedronce chyba po 3,40 z 2 tygodnie temu, przed tym szaleństwem. Coś się tam trafiło. Teraz widziałem gdzieś tam w sieci, że w Biedronce rzucili już po prawie 5 zł. No ale co, blisko Niemiec, to do Niemiec trzeba jechać i tyle. No co tam na kolejnej ramce? To świeżutka węza. Odbudowana, chociaż w narożnikach nie, ale cały środek ładnie zaczerwiony. Tutaj tak samo. Pyłek widać noszą. Zresztą przez te ostatnie dni zaobserwowałem tego pyłku różnej maści. Wręcz się nawet dziwiłem, że Taki różnorodny pyłek gdzieś tutaj jest, bo różne kolory. No uciekaj. Zresztą w zeszłym roku też u mnie tutaj, przynajmniej na tej stacjonarnej tutaj pasiece, koło, no przydomowej, może nie to stacjonarnej, to tu nie brakuje pyłków różnych. Coś tam sobie noszą. Nie wiem, czy to zasługa ogródków przydomowych. Ciężko mi powiedzieć. Co tam na kolejnej ramce? Tu pierzgi sobie nanosiły. W pustych komórkach do samego dołu popodlewane larwy. A tu aż dotąd jaja złożone. Tu pszczoły to nie widzę. Ta też cała zaczerwiona. No tu w przypadku tej ramki to nawet w narożnikach na dole są złożone jaja świeże. Tak szczerze już się pogubiłem, gdzie odkłady tegoroczne, gdzie nie, gdzie jaka matka. Oczywiście mam to wszystko pozapisywane, bo prowadzę zeszyty z tych filmików, które kręcę. Oczywiście wszystkich i tak nie wrzucam, bo to byłoby bez sensu. Sobie później spisuję do zeszytu. Może kiedyś dojdę do jakiejś wersji elektronicznej, ale nie bardzo mam i czas, i jak na razie chęci. Może z czasem zobaczymy. Dobra. Ole, ta ciężka rama. Co tu na niej nawalone? Czerwiu chyba dużo, chociaż pokarmu widzę też jest. Ua, aż ciężko obrócić. Dobra, no czerwiu jest dużo. Pokarmu też tutaj mają wianuszek. W pustych komórkach tutaj powygryzionych są jaja świeże złożone. No dobra, lecimy z pudrem. Nie ma co tak tutaj, trzeba pod kątem. Nie patrzyłem, czy tam coś w nadstawce, bo nadstawki zostawiam jeszcze, dopóki nie zacznę karmić pszczół. Wtedy wywalę nadstawki.
Nie ukrywam, że chciałbym trochę nawłociowego sobie popróbować, bo, a no nie powiedziałem na samym początku, jestem początkującym pszczelarzem. Mój dopiero trzeci sezon, więc moje filmy nie są w żaden sposób instruktażowe. Uczę się dopiero. Zresztą chyba wszyscy pszczelarze powinni się całe życie uczyć, nie ma coś osiadać na laurach. I co tutaj? No też mają, a no już tej to nie wycofam, bo jest to ramka trutowa. Jeszcze widzę, o, jest mateczka, 90, czyli od Adama Barnabasa, matka z zeszłego roku. Także sobie nanosiły tutaj jedzonka. W sumie no nie wiem, po co to matka chodzi. Co jeszcze chce trutowo składać? A wiecie, że jeszcze matka chce tutaj czerwić. Zostawię im tak. Bo sporo komórek też tym brązowym, ciemnym też po ciemnego tego nektaru nanosiły, ale tu w środkach komórek co niektóre są popodlewane larwy, w co niektórych są jajeczka złożone. Więc co, no, co, nie będę im tu zabraniał. Co niektórzy koledzy, a, pudrowanie. Co niektórzy koledzy, o, jeszcze wam pokażę. Patrzcie, jak krwawo na ulu. To gdzieś musiało wyciekać. A, to z tej ramki wycieka ten nakrop. I to tak wygląda. Bardzo jestem ciekawy, co wy na to. Zaraz to widać. Jakoś widać. A ja żadnych ziołomiodów chciałem zaznaczyć, że nie robię, nie robiłem. Nie wiem, czy nie będę robił, ale jeżeli to tylko wtedy owoce bym mieszał z miodem i podawał do przeróbki. Na pewno nie, bo gdzieś widziałem filmiki, no każdy robi jak uważa, filmiki, gdzie po prostu robią sok z cukru i podają to pszczołom. No, dla mnie to już tak nie do końca miód, no ale może się nie znam. Co tam. Dobra, jeszcze dwie.
Jakoś dzisiaj mam lenia. Chociaż wreszcie muszę wziąć się za ogrodzenie, bo po tych wichurach, które były już dawno, niestety nie naprawiłem tego i muszę pospawać i płot naprawić, bo to sąsiedzi się patrzą, pewnie brzydko wygląda. No to to samo, tylko czerwonego nanoszone jest. No, także w pustych komórkach larwy. Okej, jakoś to wygląda. Głodu chyba nie mają. Jak na niekarmienie matki nie ograniczają w czerwieniu. Gdzieś tam u kogoś widziałem, nie pamiętam. Już teraz, kogo oglądałem film, Owady 1 chyba. A może nie, u kogoś innego, nie pamiętam. Nie chcę już teraz tutaj zmyślać, że właśnie u kogoś w ulu już trutnie wywalają, bo głód był. No ale tak to pewnie jest. Ech. No, ale to zakitowały. No i ostatnia. Ale ta pogrubiona. No i na ostatniej ramce, prawie na każdej oprócz tej węzy. Patrzcie, końcówka czerwiu. Jedzonko jest. Czerwono tutaj też nieźle. Z tej strony tak samo. Pierzgi mają. Żyć nie umierać. <laughs> Jeszcze jakby mi się udało z tym eksperymentem tych ulików weselnych, nie wiem jak to nazwać, tam gdzie przekładałem te mateczniki, jakby tam się jeszcze, no wiadomo, że nie ma co liczyć, że tam 100% będzie, ale jakby się tak z tych pięciu matki unasienniły i w ogóle żeby były, no wygryzły się, bo widać mateczniki ładnie powygryzane. No byłoby super, no co. Dobra, gdzieś muszę wsadzić z powrotem tą ramkę. Tu już bym nie chciał, bo ta ramka taka pogrubiona. To już tą węzę niech sobie odbudowują tak, jak ma być. Tu to samo, no niekoniecznie. W następnym roku muszę wszystkie te ramki Przy miodobraniu pościnać, większość wymienić. Dobra, nie będę was już tu męczył, chociaż zobaczymy, co w nadstawce, ale nie łudzę się, bo to raczej... O kurczę, tym nie przesunę. Bo to raczej jeszcze ta nawłoć jako pożytek to, no może towarowy, ciężko tu mi stwierdzić, jak to u mnie tu będzie. To chyba jeszcze trochę do tej nawłoci, więc tam nie nastawiam się. Szczególnie jak powiedzmy ta rodzina ma tyle tego czerwiu i larw, no to też sporo, sporo musi jeść. A jak się nie dokarmia, no to niestety, no miłe pszczółki, no tu trochę jest ciasno. Nie chciałbym zgnieść, bo nie lubię marnowania pszczółek. Dobra, krata odgrodowa. Co by mi matka tam na górę nie polazła. No i patrzmy, co tutaj jest w tej nadstawce, ale ona leciutka. A, bo to nie <laughs> nadstawka, ja im tutaj węzę dałem do obrobienia. Dobra. Po co niektóre ramki są obrobione już. Węza obrobiona, więc zostawiam im tak brakujące przykrywka pajączka. Muszę dzisiaj właśnie zrobić też porządek z tym, żeby tutaj właśnie i w każdym ulu pouzupełniać te przykrywki, bo gdzieś mi one pouciekały. A ostatnio pan Antoni, jak z nim rozmawiałem, to zwrócił uwagę, że nie powinno być takiej wentylacji na przestrzał. Zgadzam się w 100%. Dobra. I na tyle. Miłego dnia.